Wykryliśmy dużą zmianę o charakterze prawdopodobnie złośliwym, wielkości 4 cm. Jest to bardzo duży już guzek, który samodzielnie można sobie wymacać i prawdopodobnie pani chodziła z nim już od dłuższego czasu.
Te statystyki mówią, że co trzeci mieszkaniec zachoruje i umrze z powodu choroby nowotworowej. Także generalnie rocznie tych zachorowań jest dość sporo, bo na całym Dolnym Śląsku w tej chwili co roku jest ponad 10 tysięcy nowych zachorowań.
Centrum Informacji Rozwoju Społecznego, działające co prawda od stycznia tego roku, zorganizowało konferencję przy muzyce o profilaktyce dla wszystkich mieszkańców Wrocławia. Dlaczego przy muzyce? Ano dlatego, że to trudne tematy i chcielibyśmy, żeby mieszkańcy te trudne tematy mieli podane w taki sposób, który pozwoli im przyjąć te wszystkie trudne informacje. Chcemy, żeby zapobiegali chorobom nowotworowym, żeby posiadali wiedzę na ten temat, ale też żeby ją przyjęli trochę mniej bez stresu. Ta muzyka ma rozładować nasz stres, również wtedy, kiedy musimy przyjąć każdą informację.
Ukazały się takie prace, głównie w Wielkiej Brytanii, które wyraźnie i jednoznacznie mówią, stres, niekontrolowany stres może zwiększyć ryzyko zachorowania na choroby nowotworowe, a szczególnie na raka gruczołu piersiowego u kobiet.
Paradoks. Z jednej strony mnóstwo przekazów, łącznie z naukowymi, popularno-naukowymi i tak dalej, mówi nam: wyluzuj, odpręż się, daj sobie luz, weź wakacje, poleć do Tunezji, a z drugiej strony wszystkie zmiany korporacyjne, zmiany związane z supermarketyzacją, komercjalizacją, wolnym rynkiem, walką o przetrwanie, obijanie się i rozbijanie łokciami. W to wszystko jesteśmy wkręceni. Mamy to znów bardzo głęboko w sobie, bo od dziecka jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ciężka, uczciwa praca to nasz podstawowy obowiązek. W związku z czym, jak ja mam wyluzować, jak się mam dać wykręcić z systemu, który mnie zasysa, mając taką konstrukcję społeczną, kulturową za swoimi plecami.
Dowiedziałam się o tym, że mam raka. I to raka złośliwego. No, byłam bardzo załamana. Świat mi się po prostu do góry nogami przekręcił.
Kiedyś rzeczywiście rak był wyrokiem, bo nie mieliśmy żadnych skutecznych metod, albo były one w bardzo, bardzo powijakach w celu leczenia tej choroby. Tymczasem teraz w wielu przypadkach nowotwory są wyleczalne prawie w 100%. Także żyjemy w innym czasie i w innej rzeczywistości.
W mieście Wrocławiu jest wiele programów profilaktycznych skierowanych do ogółu mieszkańców. Są one bezpłatne, są one generowane i nadzorowane przez Wydział Zdrowia Urzędu Miejskiego. Natomiast Centrum Informacji i Rozwoju Społecznego jest miejską jednostką, która zajmuje się promowaniem postaw, promowaniem postaw prozdrowotnych i prospołecznych. To właśnie CIRS został powołany do tego, aby pokazywać, że aktywność fizyczna, aktywne życie, otwartość na profilaktykę jest tym właśnie kierunkiem, który pozwala mieszkańcowi, konkretnie osobie, zadbać o swoje zdrowie, bo nikt lepiej nie zadba o zdrowie, jak na przykład my sami. Nikt, ani najlepszy lekarz, najlepszy system zdrowotny nie zadba tak, jak my sami.
Na pewno trzeba powiedzieć jedno. Zaleceniem dla kobiet w sytuacji, kiedy jest dostępna profilaktyka, to jest korzystanie z tej profilaktyki. Nie może być tak, że mimo tego, że istnieje program profilaktyki wczesnego wykrywania raka piersi, tylko maksymalnie w niektórych województwach 40% kobiet z niego korzysta. No to jest przykre.
Jako uczestnik tej konferencji nasłuchałem się mnóstwa ciekawych rzeczy i miałem mnóstwo ciekawych przemyśleń. Między innymi takie, że to nie tylko kwestia techniczna, dostępności zasobów i finansów, ale to również kwestia na przykład takiej prostej kwestii jak wstydu, bo to się wpisuje nie tyle w medycynę, ile na przykład w intymność, seksualność i któż wie co jeszcze. W związku z czym wstyd najzwyczajniej w świecie.
Tutaj mogę podać taki przykład raka żołądka, który w Japonii wyleczalny jest w 60, 70, a nawet 80% w zależności od stadium zaawansowania, gdy u nas no, rzadko tam przekracza 25-30% wyleczalność tego nowotworu. Być może jest tutaj wpływ diety, być może jest to wpływ profilaktyki, zdyscyplinowania społeczeństwa. No, Japończycy znani są z tego, że nie dyskutują z zaleceniami, tylko je wykonują. U nas każdy wie lepiej. Każdy jest w jakimś tam stopniu lekarzem i chce wiedzieć lepiej.
Nie korzysta z tego, co jest powszechnie wiadomo. Propozycja kolonoskopii już choćby w przypadku profilaktyki raka jelita grubego, ono budzi wielkie zastrzeżenia w społeczeństwie i trudno jest zmobilizować ludzi, żeby chętnie z tego korzystali.
To nie jest przypadkiem, że unikamy kolonoskopii, wiedząc, że jesteśmy społeczeństwem, które ma w tle sporo homofobii i szczególnie mężczyźni kojarzą badanie wejściem w ich obszar bardzo intymny i z treścią czy z podtekstem seksualnym, czyli gigantyczne schody i trudności.
Nawet jeśli jest to walka o śmierć i życie.
Nawet wstyd jest reakcją automatyczną. Zanim pomyślę, zanim go sobie uświadomię, czyli zanim procesy kognitywne się włączą, to ja już jestem cały w pąsach, zawstydzony, zmieszany.
Nie jest tak, że tylko nowotwory przewodu pokarmowego są zależne od sposobu żywienia, bo inną grupą nowotworów, także zależnych od sposobu odżywiania, są nowotwory tak zwane hormonozależne, czyli nowotwór gruczołu sutkowego, nowotwór prostaty, nawet nowotwór płuc. My mamy zdecydowanie wpływ na swoje zwyczaje żywieniowe i na to, jak się żywimy. Wobec tego o to trzeba w pierwszej kolejności zadbać. O odpowiednią ilość spożywanych posiłków i urozmaicenie jak najbardziej, bo to urozmaicenie jest warunkiem dobrych proporcji w diecie wszystkich składników odżywczych.
Nie ma złotych zasad. Osobiście znam ludzi, którzy odżywiali się znakomicie, bardzo zdrowo, jedli miód, jedli przetwory pszczele, odżywiali się nienasyconymi kwasami tłuszczowymi i zmarli po prostu z powodu nowotworu. Natomiast jest wiele osób, które szczególnie nic nie robią w tym zakresie, a żyją bardzo długo. Nie ma tutaj takiej recepty, żeby można było podać.
Szczególną ostrożność właśnie powinny zachować osoby, które mają więcej zachorowań w rodzinie, a więc występuje w ich rodzinach tak zwana rodzinna agregacja zachorowań na nowotwory złośliwe. Co jest ważne, jeśli w rodzinie pojawiają się co najmniej 3 zachorowania na chorobę nowotworową, 2 z tych zachorowań dotyczą bezpośrednich krewnych, a więc siostra, brat czy mama dzieci, i co najmniej jedno zachorowanie jest poniżej 50 roku życia, wtedy możemy powiedzieć z dużym prawdopodobieństwem i przyjąć takie założenie, jest takie kryterium, które mówi o tym, że jeśli te 3 czynniki wystąpią, To mamy do czynienia z tak zwaną rodzinną agregacją nowotworów, czyli bardzo wysoce należy podejrzewać tutaj tło genetyczne, dziedziczne.
Wówczas taki pacjent musi się znacznie częściej badać. Niektóre badania co pół roku, niektóre nawet co 3 miesiące. Część tych badań mogą sobie pacjenci u nas zrobić bezpłatnie. Część, no, jest dużo programów w tej chwili na terenie i Wrocławia, i Dolnego Śląska, z których można korzystać. Niestety muszą takie osoby bardzo często się badać. Niestety nie jesteśmy w stanie, jeżeli stwierdzimy taki zespół, wdrożyć jakiegoś leczenia wcześniej. Najważniejsza jest profilaktyka, częsta i systematyczna profilaktyka.
Tego typu postępowanie pozwala na jak najwcześniejsze ustalenie.